Witam w kolejnym materiale z gry Ko- Kozacy trzy. No to tym razem zaczniemy sobie grę na boty i na zasady turniejowe. To będzie po prostu trening. I wypuścimy serię takich, można powiedzieć, rozgrywek. Z tą jedną różnicą. One wszystkie będą szły dotąd, dopóki nie ogram siedmiu botów jednocześnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kiedyś tak grałem i to się sprawdzało, zobaczymy, jak teraz to wyjdzie. Zaczynamy od jednego ratusza, od jednego młyna. Tu go mamy na południu, ok. Dajemy do oddziału i to szybko. Dajemy tak, dajemy tak. Ok. Potrzebuję dziewięciu. No i potem dziewięciu potrzebuję do drewna. A pozostałych dziewięciu do kamienia, ale to zrobimy za moment. Pan drogi. Dobrze, pozostałych dziewięciu, bo na razie kamienia też jako tako nie mam. Niech pójdzie mi tutaj do kamienia. Okej, to państwo niech budują mi szybko to. Wszyscy na chwilę tutaj, do budowy tego. Bo potrzebuję koszary w trybie pilnym, a potem dalej zbierajcie. Na szczęście polska nacja ma tą zaletę, że posiadamy koszary. Czy koszary, że posiadamy pikinierów, którzy są stosunkowo tani, no to powinni spełnić swo y, swoją powinność, nazwijmy to. Na razie potrzebuję tak, waszą dwójkę do drewna i waszą dwójkę do kamienia. Potem przerzucimy wszystkich do żywności, bo potrzebujemy wybudować rynek po prostu. Dlatego potrzebujemy surowce. Potem będziemy żywności akurat czerpali korzyści. Tylko jest nam to potrzebne teraz w marszu. Więc szybko budujemy rynek. Nie wiem, jak się bot będzie rozbudowywał, zobaczymy. Musimy szybko przeprowadzić frontalny atak. E, idzie mi to teraz topornie, bo tak powiedziałem, to jest gra teraz na boty, więc ona jest dość ułatwiona. To już mamy, ale nie mamy żywności, więc e, idźcie tutaj do pracy. Z tą różnicą, że potrzebuję dosłownie po pięciu chłopa, żeby cały czas zbierali mi chwilowo drewno i kamień. To jest takie minimum, żeby to funkcjonowało w tym momencie. Póki jeszcze głodu nie mamy. Proszę bardzo. A potem będziemy musieli wybudować e, takie budowle jak, e, jak to się nazywa, jak, e, jak, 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 jak teraz wam powiem. A, wymieniamy po pięćset, e, bo potrzebuję i, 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 tylko czy żywność, czy... Na razie tak zrobimy, proszę bardzo. I będę potrzebował zbierać sobie w ten sposób na akademię, ale akademia może chwilę poczekać, nie jest niezbędna. Yy, żelazo potrzebuję na... Ile potrzebuję na akademię? Akademię już mogę budować, okej. Okay. To do akademii wykorzystajmy nasze drwali, proszę bardzo.
Okej. Bo bez akademii dalej po prostu nie zajadę. Taka jest prawda. No i potrzebuję zrobić szybko te upgrade'y, bo będą mi potrzebne. Tylko nie mam złota. Będą się poczekać, wyprodukują więcej chłopów. To może zróbmy chwilowo. Nie, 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 bo zawsze mi pada z głodu. Poczekajmy, aż zbiorę więcej żywności i zrobimy ten upgrade. O, na przykład w tym momencie, okej. I za chwilę wybudujemy to. Ja skończę akademię, to zrobimy sobie pełny oddział. Może idźcie tutaj piątkę. Proszę bardzo. Yy, za chwilę zrobimy to, bo potrzebuję teraz złoto w trybie pilnym. Przynajmniej jedną kopalnię. Yy, boty też mogą mi zrobić nieprzyjemną sytuację, więc yy, jakiś tam oddział zostawię. No szybciej, budujcie, budujcie, budujcie. Tak jak powiedziałem, ja na tych, widzę, że bot ma na jedną przewagę. Ja na tych zasadach po prostu nie grałem. Jak się nie przygotuję, no to będę miał problem. Okej, już produkujemy złoto, tyle dobrego. No to już widzę, że nie przyszło, bo to w normalnej rozgrywce na multi. Od razu to bym zrobił, ale potrzebuję drewna czterysta. Drewno to chwila, moment. Wszystko uzbierają. Potrzebuję to i to. Jak będzie trzydziestu sześciu, to przygotowuję pierwszy atak na bota. No bo jak ja go nie będę dociskał, to będzie dociskał mnie. Okej, potrzebuję trzydziestu sześciu, to jeszcze dwóch potrzebuję. O, idzie dwóch patafianów, świetnie. Okej, przeprowadzamy pierwszy atak. Eee, okej. No to w tym wypadku możemy pójść jeszcze w tym kierunku, żeby szybciej żyw-, żywność zbierali, okej. Możemy zwiększyć siłę ataku, że bardziej w obronę muszę inwestować. I, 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 i. Dobrze byłoby zorientować się, jest druga kopalnia złota, to proszę bardzo, do złota, jak najszybciej. Bo mam za małą produkcję złota. Od razu dodajmy do tego, to będzie mi potrzebne. E, od razu przydałoby mi się to, ale potrzebuję dwa tysiące czterysta. W ogóle to to by mi się przydało, tego zacznijmy rozmowę. Ale to wszystko, może inaczej, wszystko jest mi potrzebne. Ten atak, podejrzewam, pójdzie się na zmarnowanie, bo, bo tego po prostu odpiorą, ale zobaczymy. Nie można od razu skazywać na porażkę każdego mojego przedsięwzięcia. E, możecie już mi węgiel zbierać, to pójdzie na handel. No i ten atak powinien jako tako teraz poskutkować jakimiś konkretnymi efektami. Mam taką nadzieję w każdym razie. Bo już punktowo zaczynam mieć przewagę nad botem, to jest dobra wiadomość. Ale to jest bot, więc to tam na inną rozmowę. Zaatakujemy wnętrze jego bazy. Nawet się nie obstawił i ma niewiele oddziałów. Zobaczymy, czy uda mi się coś tutaj więcej działać. Okej. Możemy... Jeszcze chwilę poczekam i zrobimy kolejny element. O, możemy zrobić to.
Okej, cofać się, cofać się. Sprowokujmy bota do ataku, ale go nie anihilujmy. Bo tu po prostu ma więcej jednostek, wiecie, o co chodzi. Gracz by na to nie poszedł, ale w sumie możemy zaatakować. No to się tragicznie skończyło. No, oficer swoje robi, nie mogę powiedzieć, że nie. Nie, przegramy to, bo widzę. Chociaż nie, patrzcie, wygrali. Wygrali, o dziwo. Możemy powybijać mu trochę chłopów, jak się uda. Dodajmy trochę do obrony. Jak będzie kolejny oddział. No, boty takie są, no bo to, boty w ten sposób łatwo pokonać, o dziwo. A właśnie, nie ma przejmowania, niepotrzebnie się obstawiam. Chodźcie tutaj. Tutaj nie ma przejmowania przecież, niepotrzebnie się obstawiam. Mm, dodajemy trochę do ataku. No i wysyłajmy kolejny oddział. Teraz wiemy, gdzie się znajdują i możemy gospodarkę w ten sposób bardzo odwrężyć. I potrzebujemy drugi ratusz, który jest pilnym. Proszę bardzo. To jest podstawa w tym momencie rozwoju naszej gospodarki. Może byłoby zrobić również to, ale to może chwilę poczekać. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, wiem, to nie jest najlepszy sposób na grę, ale eksperymentuję w tym momencie. <laughs> Tak to wygląda. E, na pewno muszę zrobić to. No, zbierajcie mi, zbierajcie mi wszystkie inne artykuły, bo są potrzebne faktycznie. Potrzebuję kolejny oddział, tylko na to brakuje mi chyba złota, no. Za chwilę zacznie mi żelaza jeszcze brakować. Tak to mniej więcej wygląda. Potrzebuję też grenadierów, czyli muszę szybko wybudować centrum dyplomatyczne. Ale to z kolei trochę czasu zajmie. Okej. Mm, potrzebowałby również to, ale to jest kwestia czasu. O właśnie, mamy już węgiel w ilości tysiąc. Możemy na drewno przeznaczyć, to szybciej zrobimy upgrade do żywności. Proszę bardzo. Od razu stąd chłopa do złota, gdziekolwiek je tam zrobiłem. Na razie bot poniósł jakieś, jakieś tam straty, więc to jest dobra wiadomość dla nas. Na pewno potrzebuję budować diplo, tak powiedziałem, ale to chwilę, chwila minie, zanim będziemy w stanie to zrobić. Yy, potrzebuję z sześciu doboszy. Nie, no wiecie, możemy się także po neutralu trochę przejść. Yy, na pewno potrzebuję to. No i nasza zdolność do projekcji siły rośnie geometryczne postępy. Taka jest prawda w tym momencie. Yy, pana potrzebuję na chwilę tutaj. Panie Dobosz. Pana potrzebuję na chwilę tutaj. Pana potrzebuję na chwilę gdzieś tutaj. No wizja jest im potrzebna, żebym widział, kiedy mnie bot zaatakuje. Okej. Gdzieś tutaj po środku, żebym widział całą trasę. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj mam jeszcze dwóch doboszy. Jeden mi się skitrał, ale to wystarczy, że jednego wezmę. Chyba że... Nie, dwóch jest. No to jednego mogę zabrać. Drugiego po prostu nie widzę, ale na pewno gdzieś tutaj stoi. A tu jest schowany, okej. No i zobaczcie, tutaj moi żołnierze się spustoszenie. To jest koniec historii.
Jak on już nie ma chłopów, to wystarczy to teraz gospodarkę wykończyć. Okej, możemy to sobie wymienić na kamień, ale to już jest generalnie zwycięstwo, nie na kamień, tylko na drewno. To już jest zwycięstwo. Bo widzę, że już nie produkuje chłopów chyba. Nie, coś tam jeszcze produkuje, okej. Więc e, jeszcze z rynku korzysta. Tyle dobrego dla niego. Potrzebuję jak najszybciej diplo. Ale diplo to jeszcze moment i będzie mógł budować. Proszę bardzo, i teraz natychmiast diplo. Nie wiem, czy oni jeszcze produkują chłopów, czy nie. To, co tam się dzieje, to jest poemat. Ale tak powiedziałem, akurat, jak to się nazywa, akurat bota na sposób łatwo pokonać. To będzie szybki atak. Nazywam rzeczy po imieniu. Możemy jeszcze zrobić to. Możemy sobie tą kopalnię złota tutaj rozbudować. Dlaczego by nie? Tam mamy kolejną kopalnię złota, proszę bardzo. Nawet kop- trzy kopalnie możemy cztery wybudować. Podczas gdy botowi rozbiłem gospodarkę, ja przejąłem praktycznie całą inicjatywę w tym momencie. Tak jak tak powiedziałem, no to są boty. No, na, na boty tak można grać, na ludzi już niekoniecznie. Taka jest prawda. No ale no powiedzmy, że pierwsze takie zwycięstwo osiągnięte. No okej, tutaj brakuje mi jeszcze trochę, ale to jest akurat do ogarnięcia. No to potrzebuję, no to potrzebuję, tak, potrzebuję pakt północnoatlantycki tradycyjnie. No bo bez tego ani rusz, bez paktu, bez paktu północnoatlantyckiego ani rusz po prostu. No dobrze, moi ludzie tam idą na kolejny, na kolejną rzeź winiątek, czyli yy, znowu zdamy kolejne konkretne straty. Włóżmy sobie trzydziestu sześciu łuczników i wykorzystamy ich do zburzenia jego budynków wojskowych i tak dalej. Bo tak to to będzie się po prostu przyciągało niepotrzebnie. Dokończymy ich jednym uderzeniem. Proszę bardzo, będę mógł takie mniejsze oddziały posyłać. Na tym etapie nic więcej nie muszę robić w sumie. No, sami zobaczcie, wejdę jak do siebie. Tylko poczekam na ten oddział łuczników, to zmasakrujemy ich. Zostańcie w tym miejscu. A ja już tam posyłam łuczników i wykańczamy do końca. Okej, wchodzimy tutaj i kończymy imprezę. Nie wiem, czy bot jeszcze potem się poda, czy nie, ale... No jak już ma gos- gospodarkę zmasakrowaną, to nie sądzę, żeby próbował coś więcej robić. Tak to mniej więcej będzie wyglądało w tym momencie, mam wrażenie. Dobrze byłoby, żebym rozbudował jeszcze tutaj tą kopalnię złota, ale na, nie wiem, czy zbiorę tyle złota na czas. Nie wiem, czy bot w ogóle jeszcze ma jakąkolwiek zdolność do projekcji siły. Ma zdolność, dopóki nie zniszczę, czyli są niepotrzebni łucznicy, bo niepotrzebnie przyciągałem, potrzebuję na start łuczników, czyli muszę jak najszybciej diplo budować, to jest podstawa. Na, na jednego koszara praktycznie wygrałem, więc no. Tak to wygląda.
Moimi oddziałami. Może tutaj działać cuda. Niewystarczająca liczba lokali mieszkalnych, już naprawiam ten bot, proszę bardzo. Macie tutaj cztery. Ale jak mówiłem, więcej po prostu nie potrzebuję. To naprawdę bot jest już wykończony. No to dopóki ma rynek będzie kontratakował, ale muszę przede wszystkim ratusz zniszczyć, reszta pójdzie gładko. Okej. Rozbudowane, rozbudowane. Proszę bardzo, tak. No to chyba jeszcze mi brakuje. O, mam. Proszę bardzo. Jak ja już mam rozbudowaną gospodarkę, bot już nie jest w stanie się pozbierać po prostu. Proszę bardzo, zniszczymy ratusz i będzie po zawodach. Jeszcze próbuję się odbudowywać, znaczy, że ma jakichś chłopów w zanadrzu. Nie, stójcie, wróćcie, wróćcie, trzeba łuczników ratować. Dobra, jak ich stracę, to się nic nie stanie. Okej, wysadzamy po prostu wszystko i do widzenia. Okej, tak powiedziałem, wszystko wysadzamy. Bez wyjątku. Trzeba zniszczyć to. Jeszcze próbuję się odbudować, to jest najzabawniejsze tym wszystkim. Nie sądzę, żebym cokolwiek więcej potrzebował. No możecie tak... Bot się poddał. No dobrze, drodzy widzowie, w takim układzie. Dziękuję za uwagę. Jak materiał wam się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. Trzymajcie się do następnego, no i cześć.